Często można spotkać się z poglądem, że aby dobrze wychować psa, należy go nagradzać za dobre zachowania, a złe ignorować. Taka metoda jest bardzo chętnie polecana w przypadku wychowywania szczeniaków i młodych psów, ale też niejednokrotnie dotyczy psów dorosłych. W dzisiejszym odcinku rozprawimy się z tym, czy ignorowanie to faktycznie świetna metoda wychowawcza, czy tylko jeden z najczęściej powielanych mitów dotyczących psiego życia. Ja mam na imię Krzysztof, zajmuję się szkoleniem psów, rozwiązywaniem problemów z zachowaniem, uczę ludzi wspólnego życia z psami i budowania poprawnej relacji. Jeśli psia tematyka jest Ci bliska, to zasubskrybuj mój kanał, a także zostaw łapkę w górę. Możesz też symbolicznie podziękować mi za treści, które tutaj udostępniam, stawiając mi wirtualną kawę. Link znajdziesz w opisie pod filmem. Niezwykle często, jako porada wychowawcza dla młodych psów, szczególnie w różnych psich grupach w social mediach, pojawia się nagradzanie za dobre zachowania, a ignorowanie tego, co pies robi źle. Oczywistym jest, że intencja takiego podejścia jest bardzo dobra i wynika wprost z nurtu pozytywnego szkolenia. Samo pozytywne szkolenie ma wiele zalet i chyba nikt o zdrowych zmysłach nie może tego podważyć. Problem zaczyna się wtedy, gdy stajemy pod ścianą, przez którą pozytywne podejście przebić się nie może. I tutaj następuje dylemat natury emocjonalnej dla właściciela. No bo jeśli chcemy dla psa dobrze, a pozytywne podejście zawodzi, to co teraz? Czas założyć kolczatkę i szarpać naszego psiego przyjaciela? Taka polaryzacja jest dość typowa dla ideologicznych wyznawców pozytywnego szkolenia. Albo pozytywnie, albo awersja, tak jakby nie istniało nic pomiędzy. Dlatego dzisiaj spróbujemy odpowiedzieć na pytanie, na ile ignorowanie nieodpowiednich zachowań u naszego czworonoga może pomóc w uporaniu się z jakimś problemem, a na ile zaszkodzić. Jeśli chodzi o pierwszą część porady za dobre nagradzać, a za złe ignorować, to w zasadzie nie ma nad czym polemizować. Zawsze warto wzmacniać dobre zachowania, pamiętając, że nie każda nagroda będzie wzmocnieniem, ale każde wzmocnienie będzie nagrodą. Tutaj pojawia się pewna pułapka. Bardzo często niedoświadczony opiekun będzie nagradzać łańcuch zachowań, który zaczyna się zachowaniem nieodpowiednim i w ten sposób będzie wzmacniać to, czego tak naprawdę nie chce, a wręcz chciałby wyeliminować. To jednak temat na inny odcinek. Jeśli chodzi zaś o ignorowanie zachowań niepożądanych, to sprawa nie jest tak oczywista. Zgodnie z teorią uczenia się i skinnerowskim kwadratem wzmocnień, czyli schematem, który pokazuje nam cztery możliwe kombinacje nagrody lub kary, zachowanie, które nie jest wzmacniane ani wygaszane, inaczej mówiąc zachowanie, za które nie pojawia się ani nagroda, ani kara, samoistnie zanika. Ta teoria dotyczy zachowań wyuczonych, a nie instynktownych, ani innych zachowań wyższego rzędu. Tutaj ważna uwaga. Nagroda lub kara są pojęciami, które należy rozpatrywać z perspektywy psa, a nie z perspektywy właściciela. To, że pies nie dostanie ciasteczka, bo chwilę wcześniej nie posłuchał naszego przywołania, albo odwrotnie, to, że dostanie ciasteczko za przywołanie po ucieczce do innego psa, nie oznacza, że zostało wzmocnione przywołanie, albo, jak to czasem opiekunowie nazywają, nagrodzone zostało nieodbieganie od przewodnika.
Ten schemat zapewne zostanie powtórzony, czyli przy kolejnej możliwej okazji pies znów nie zrezygnuje z kontaktu z innym psem i chętnie podbiegnie się przywitać, dlatego, że najważniejszym wzmocnieniem są tutaj emocje związane właśnie z kontaktem z psim kolegą albo koleżanką. Nasz smakołyk albo jego brak w zasadzie nie mają tutaj żadnego znaczenia albo mają znaczenie marginalne. Największa nagroda jest w momencie interakcji pies-pies i pochodzi wprost z organizmu naszego czworonoga. I w myśl czysto pozytywnej ideologii szkoleniowej należałoby tutaj ignorować tę sytuację, a nagradzać tylko wtedy, gdy udaje się skutecznie przywołać psa. Czy też należy go nagrodzić za fakt, że w końcu wrócił? Czysto teoretycznie powinniśmy nagradzać psa za każdym razem, gdy do nas przybiegnie. Ale czy w tym wypadku nie nagradzamy łańcucha zachowań, który zaczyna się niesubordynacją i ucieczką do innego czworonoga? No właśnie. Jak się okazuje, tylko na podstawie tego jednego przykładu pojawia się tutaj dość duży dylemat i w zasadzie nie sposób rozstrzygnąć, czy nagradzać, czy ignorować. Samo ignorowanie nie jest niczym złym, jeśli bierzemy pod uwagę małego szczeniaka, który dopiero uczy się życia w nowym domu. Budując relację z nowym członkiem rodziny, raczej nierozsądne byłoby karanie go za to, że próbuje poznawać swój nowy świat. Dlatego na przykład przy nauce czystości mówi się o ignorowaniu wpadek, a nagradzaniu na zewnątrz. I to jest jak najbardziej w porządku. Dlatego mówimy o tym, że nie karzemy szczeniaka za gryzienie butów, tylko proponujemy szarpaki, gryzaki, zabawki, aby nauczył się, które przedmioty może gryźć i memłać bez sprawiania nam kłopotu. To jest jak najbardziej słuszne. Ma to też dodatkowe znaczenie. Ignorując wpadki sprawiamy, że niechcący nie nauczymy psa wymuszania uwagi. Jeśli szczeniak zorientuje się, że sikanie sprawia, że nagle znalazł się w centrum zainteresowania, to uwierz mi, gdy będzie się nudzić, naleje na najdroższy perski dywan, jaki posiadasz. Nieważne, jakie będą emocje, dobre czy złe. Ważne, że coś się w końcu będzie działo. Dlatego ignorowanie na tym etapie życia jest całkiem dobrym pomysłem, pod warunkiem, że wzmacniamy także intensywnie zachowania, które nam się podobają i które chcielibyśmy, aby pies powtarzał. Problem pojawia się, gdy próbujemy ignorować zachowania u starszego psa po okresie socjalizacji albo już dorosłego. Osobnik taki, kiedy jest ignorowany, wymyśli sto sposobów na zwrócenie naszej uwagi, a jeśli jej nie uzyska, wpadnie we frustrację lub apatię. Ignorowanie nie sprawi, że zachowanie zniknie. Wiele zależy od temperamentu psa, ale zdecydowana większość czworonogów będzie powtarzać swoje nawyki nawet wtedy, gdy będą ignorowane. Dlaczego? Dlatego, że przynoszą korzyść. Zaglądanie na stół do talerza daje szansę na kradzież kotleta. Dlaczego więc pies miałby zrezygnować i nie próbować po raz kolejny, skoro oczekiwana nagroda jest całkiem wartościowa? Spróbuj to ignorować i sprawdź, czy pies sam przestanie. To samo dotyczy wielu innych zachowań. Ignorowanie sprawia, że pies nie uzyskuje naszej uwagi, ale niestety nie wyznacza jasnych granic, których pies powinien przestrzegać. Tak więc na pewnym etapie życia, u młodziaka kończącego czwarty miesiąc, ignorowanie zachowań, które nam się nie podobają, przestaje być rozwiązaniem, które pozwoli nam wychować fajnego, niekłopotliwego kompana.
Czas najwyższy na jasne wytyczenie ścieżek, po których można poruszać się bezpiecznie, ale także granic, których nie wolno przekraczać. Kontrola i ograniczenia sprawiają, że pies buduje w swojej głowie mapę świata i wie, gdzie wszystko jest ok, a gdzie nie należy wsadzać nosa. I tutaj pozytywna ideologia się kończy. Nie znaczy to też, że automatycznie pojawia się przemoc i ciężka awersja. Tak jak wspominałem na początku, polaryzacja to bzdura, a pomiędzy czarnym i białym jest jeszcze wiele pięknych kolorów. Ograniczenia, kontrolowanie, wprowadzanie presji do egzekwowania zachowań, uwaga, presji, a nie zmuszania czy przemocy. To narzędzia, które zna każdy dobry trener i potrafi je wprowadzić w życie tak, aby było nadal miło, ale jednocześnie skutecznie. Wracając też do podstaw uczenia się i kwadratów wzmocnień, czyli nagród i kar. Karanie to nie tylko zadawanie fizycznego cierpienia. To akurat zakrawa o przemoc. Dobrze zastosowana kara może być bardzo skuteczna i efektywna, pozwoli twojemu psu w krótkim czasie zrozumieć zasady panujące w twoim domu, a jednocześnie nie będzie związana z fizycznym bólem, a także długotrwałym stresem czy negatywnymi emocjami. Dobry trener powie ci, jak zablokować zachowanie w sposób, który pies zrozumie i jednocześnie jak wzmacniać alternatywne rozwiązania. I mimo tego, że pseudopozytywiści mogą bić pianę słuchając tego podcastu, to uwierz mi, że kara wcale nie musi być czymś złym. To tylko narzędzia w rękach człowieka i od człowieka zależy, jak je wykorzysta. W końcu odebranie spodziewanej korzyści to też kara, o czym zdaje się wielu trenerów dawno zapomniało. I jeszcze jedna dygresja. Jakiś czas temu słuchałem w radiu audycji o współczesnym trendzie bezstresowego wychowywania dzieci. Młodzi dorośli, którzy byli w ten sposób wychowywani, znacznie częściej niż ich rówieśnicy wychowywani w cudzysłowie tradycyjnie, mieli problemy z podejmowaniem decyzji, ze znalezieniem pracy czy nawet hobby, częściej potrzebowali wsparcia psychologicznego terapeuty i czuli się zagubieni. Osoby, które od dziecka miały jasno wytyczone granice i zasady postępowania, były znacznie bardziej stabilne i lepiej radziły sobie z wejściem w dorosłe życie. Po prostu czuły się bezpieczniej. Dokładnie te same zasady rządzą psim światem. Im bardziej uregulowany i przewidywalny, tym bezpieczniejszy, a co za tym idzie mniejsza skłonność do rozwijania zachowań niepożądanych i problemów behawioralnych. Wracając do sedna. Ignorowanie zachowań ma sens praktycznie wyłącznie z małymi szczeniakami do trzeciego czwartego miesiąca życia. Ze starszymi psiakami ignorowaniem niewiele zyskasz, jeśli cokolwiek w ogóle. Dobry przewodnik to nie ten, który ignoruje, ale który wskazuje najlepszą drogę dla wszystkich, za których jest odpowiedzialny. Dziękuję Ci za wysłuchanie odcinka i zapraszam do śledzenia kanału. Cześć!